Edziu i ze mną jest Niko, przywitaj się. No i dzisiaj gram na jakimś serwerze R P, gdzie będę próbować się dostać do... Jestem już ten. Panie, gdzie ja jestem? Jestem na dworzu? O gościu, co się... Hej.
O, widzi pan?
O, nie, nie widzę budynku, aby widzę wejście. Musimy się chyba w oczkach to, wiesz, odnowić.
Co pan nic nie widzi, czy jak?
Widzę tutaj jest normalnie komenda, wszystko widzę na zewnątrz, a tutaj normalnie jakbym miał jakiegoś X-raya, jak w takiej grze Minecraft.
A.
No. I widzicie tutaj jak, jak się dostać do policji. O, o, o. Widzę drzwi już. O, dobra, widzę już, widzę już. No, dzisiaj widzicie tutaj, jak się dostać do policji
Tutaj.
na jakimś tam serwerze, nie wiem.
Jaki pan numer?
Eee, chyba sto pięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, yy...
No.
Co to pan?
Eee, oczywiście e, łysy z Greten Dziuro. No, łysy z Gret jestem, panie się chyba.
Tak. Kurwa, się stoję tu, w takim zielonym samochodzie.
O, wrócił. Siema. Jak O, już.
Aha.
To teraz możesz mnie gonić.
To ty tym kadeto, a nie, to nie kadeto. Tak. Tutaj zielony taki. No co? Tak, to ja. Łapy. Do góry.
Wiem. Dobra, to jadę na sklep.
Zgaś silnik. Zjedź na pobocze, zgaś silnik. Los Santos Police.
Coś tu już jestem.
Odpalać napad?
Yy, czekaj chwilę, bo ja ty muszę klamkę wziąć. Yy,
A nie, tu się nie da napadu robić. Jadę na ten.
dobra, dobra.
Na inny.
Yy, czekaj, bo ja muszę wziąć ten klamkę, bo ci dałem. Yy, a, czekaj, bo jestem off duty, czekaj. Poczekaj chwilę. Muszę, o dobra. Już, czekaj. Już jestem duty. I czekaj. Pistolet bojowy już biorę, czekaj. Dobra, już. A na który ty napad będziesz robić? Na który?
Na grow.
Dobra, na grow to już jadę na grow. Powoli. Co to tam u ciebie, jakieś disco polo? Powiedz jak ten, jak, jak będzie napad. Bo tu jakiś kadet mi kadetowozem jeździ.
No i
Dobra. Biorę Adama, Dodge'a, dobra. Jadę już na tę grą.
napad chyba się nie robi.
Yy, nie wiem. A pokazuje ci, że jest napad, czy nie?
Napad trochę pisze miały.
Yy, napad w toku.
No. Nic więcej.
No to możliwe, że jest, czekaj. Bo ja nie dostaję żadnych powiadomień, ale jadę tu. Niby dostałem, nie?
Dobra, to jadę na inny. Jadę na inny i tyle.
O, jest, a napad w Overland dwadzieścia cztery na siedem został anulowany.
No, dobra.
Dzień dobry.
Yy, co się tu działo, panie?
A, a nie wiem, ja nie wiem, ja tu w sklepie byłem. Bułki kupowałem.
A, a,
No.
a chcesz pan się przejechać radiowozem? Dawaj. Weź wsiadaj, dawaj, idziemy coś odwalić. Dawaj, idziemy kogoś ramować.
Dobra.
Idź się przebierz w L S P D.
Dobra.
Idź się przebierz w L S P D.
Dobra, dawaj na sklep. Ubieram się jak ty.
Dobra, o kurwa. Musimy jeszcze jechać.
To napad był. Ja tu, właśnie tu był napad.
Musimy jeszcze... No, musimy jeszcze jechać do tego, do sklepu, znaczy w sensie na komendę.
O, no.
O kurwa. Ej, bo ja mam tą animację radio nadal.
Aha. To nie wiem, mi się nikt czy coś.
No, no, dzięki.
Nie.
Yy, to chodź tu.
Gdzie ty mnie zabierasz?
Chodź, bo ja muszę radiolkę wziąć. Radiolę muszę wziąć.
A ja tu mam... A dobra, bo ja myślałem, że zamykasz.
Czekaj tam, czekaj tam z tyłu. A czekaj tam z tyłu, czekaj tam z tyłu.
Z klamu latam.
Zaczekaj tam. Jadę już tam. Spróbuj dobiec do sklepu, ja już tam będę za chwilę. Czekaj, już tam jestem prawie. To ty? Ej, to ty tym radiolką jedziesz?
Nie.
W sensie, no, ta, bo, no, przedziurawiona to ty. Wsiadaj, ty chodź.
Jadę na sklep napad robić.
E. No chodź tu, ubierz się na policjanta i będziemy trollować ludzi. No chodź tu, gościu.
Ja mam... Dobra, płasz mi radiowóz, ja pojadę jako policjant zrobić napad.
Dobra. <clears throat> W ogóle to tam policjant za tobą jedzie, prawdziwy. Dobra, chodź tu.
Dobra, wywalone. Mi radiolkę i ja robię napad no, jako policjant.
Czekaj, tylko się przebierz.
Dobra, chodź.
Nie, bo majorem stoisz. Dobra, to weź zrób se ten napad i ten. I ten, i weź ten, po napadzie yy, się przebierzesz i będziemy iść trollować ludzi.
A no. To mam iść zrobić. To możemy iść od razu trollować ludzi.
No to chodź, no to się przebierz na policjanta.
Ubierz się na kadeta, dawaj, na kadeta się przebierz.
Muszę ubrać.
No weź to, tą taką policyjną, no i weź koszulkę, taką kamizelkę, tą obszczaną.
Bo ja szukam obstrzanej kamizelki.
Przy okazji taka reklamka, zostawcie suba, lajkacza. Tej w montażu raczej nie będzie, bo w montażu raczej na końcu i na początku będzie. I weź sobie daj drugi kolor tej kamizelki.
Jaki właśnie będzie.
No będzie. Ja to będę montować, bo nie chcę się to tobie przysyłać.
Nie będzie.
Weź daj sobie jeszcze te takie spodnie.
Takie.
Jakby te, te, takie. No zobacz moje, bo nie chcę się numerków sprawdzać. Czekaj, już ci mówię.
Jeszcze
Yy, czekaj. Yy, to jest yy, numer trzydzieści jeden. No i jest git. Dobra, jeszcze taką czapkę weź się. No i jak chcesz, to mogę ci dać, ale razem jeździmy, to będzie lepiej.
razem. I torbę muszę zdjąć.
Ta, dawaj, udawaj Matiego Spidurko, normalnie będziesz, weź sobie daj F trzy, ten styl chodzenia i daj se ten, i daj se szybki krok.
Nie wiem.
Nie, nie szybki wyścig, wyścig. Musisz dać wyścig i chodź. Dobra. Chodź. Wsiadaj.
Czekaj, jeszcze salutu szukam.
Dobra. To masz chyba w pod-, pozdrowienia.
Ale nie ta. Ej, chyba to.
Nie, nie ta radiolka. Dobra, czekaj, jadę ci po ten, jadę ci po pałkę i w ogóle. Bo nie masz tasera.
No, no nie mam.
To chodź. Chodź. Idziesz tu?
Ej, idę tylko.
Więc tak. Kończymy ten odcinek chyba, nie? Bo to miało być takie dostanie, aby się do L S P D. No to e, zostawcie suba, lajka i do następnego odcinka.
Dobra.
Siemaneczko.
Dobra.
Siemaneczko, tutaj Edziu i Niko, przywitaj się, Niko.
Siemaneczko.
E, Dzisiaj nagrywamy odcinek, e, dalszą część tamtego e, i dzisiaj będziemy trollować ludzi. To czekaj, ja ci już daję pałę tu i w ogóle.
No, będę chodził z taką pałką.
Normalnie. C- Nie ma kija baseballowego, szkoda.
No.
E, Chodź tu, ej, chodź tu jeszcze. Chodź jeszcze. Masz wszystko, masz wszystko jak coś.
Dobra.
No i ten, czekaj, jeszcze ja se wezmę, bo ja nie mam. E, Dobra, jestem już, e, czekajcie, to wystarczy, wezmę taser i pałkę. Dobra. Ej, może jeszcze ci ogarniemy rangę L S P D. Powiesz, że też poszłeś testować.
Tak.
To... Dobra. E, To chodź.
Dobra, idę.
E, Chodź. E, Witam. E, Witam, witam.
Tylko, że jak jakiś policjant wie.
Dobra, e, jesteśmy już po cięciu e, i czekamy na pana e, Iwana Smi- Smitha. E, Nie wiem, czemu chłop ma to same nazwisko.
No, brat.
Ta, dobra, chodź, e, idziemy trollować ludzi. E, Dobra, e, to dawaj, chodź tu. I idziemy trollować ludzi i ten. I później jak on tu wróci, e, ten, to ten.
To co, to ogarniamy mi rangę L S P D?
E, Ta, ta, ta kadeta.
No, normalnie.
Patrz, co się dzieje, gościu, czekaj.
No patrz. Patrz, co się dzieje.
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
Nie no, ale serio, że oni z adrenaliny skrypty mają.
Kurwa, jest wysoko, nie?
O kurwa.
No jest kurwa wysoko.
Ej, dobra, jestem, bo małe problemy techniczne miałem.
Na bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan
Dobra.
Odłączyły mi się słuchawki.
techniczny.
Patrz, co się dzieje, o kurwa.
Zajebisty, kurwa. Sprzedaż, kurwa,
O ja pierdolę.
No
dzwońcie pod zero siedemset, py
Dobra, do
no, pasy
pytacie o, pytajcie o
Baśki idziemy.
nie zapiąłem.
bolida.
Idziemy do Baśki, czekaj.
Kurwa, szybkę zaplułasz. No proszę państwa, same Shimanochy, nie?
Ty, czekaj. Nie, dobra, nie mogę cię uratować.
O chuj, kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Pomocy, pomocy, ała, ała, pomocy, pomocy, ała,
Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
pomocy, pomocy, ała,
Dobra, jedziemy do Baśki.
Chuj z kierownicą, dawaj.
ała, pomocy, pomóż, ała,
O kurwa, jestem.
ała, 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 pomoc, ała, ała, co się dzieje, ała,
Ała. Ja pierdolę. Dobra.
co się dzieje?
Nie wiem. O kurwa. O kurwa. Zły gości pasów nie zapiłem, a to nie jeździ. Czekaj.
No nie, czy ty jesteś za...
Już wracam po ciebie.
A dobra, już nie.
No nie, bo jest taka animacja. Po prostu.
A, pomocy, pomocy, ała, pomocy, a, o, pomocy, pomocy,
Ty, bo ja ci podnieść nie mogę. Weź zrób sereloga. Albo czekaj, czekaj chwilę.
pomóż, ała, szefie, ała, panie szefie.
Weź zrób sereloga. Bo nie mogę nic zrobić.
To co? Bo cię przerwało.
Weź sereloga, bo nie mogę nic zrobić. Dobra, jestem już, bo musiałem cięcie zrobić. Dobra. To chwila, chwileczka. Czekaj chwilę. Idę na tą komendę. Dobra, czekaj, piszę, gdzie on jest. Ale nie ma go chwilowo tu. A mówił, że jest na komendzie.
Yy, dobra, jestem na wyspie, na tym moście.
Dobra, to czekaj, czekaj, jadę po ciebie.
Moście.
Y, dobra, już jadę na komendę.
A, dobra. Bo ja, dobra.
O, y,
O, czeka pan, bo tu kolega y, też y, chciał jedną rzecz spróbować, czy naprawiliście jedną rzecz bogowie i on też był kadetem. Ej, dobra, już mu mówię, bo to... No. Czekaj. Dobra, to niech pan tutaj y, zaraz on tu przyjedzie, bo on też miał taki problem, nie?
Czeka pan, czeka pan, ja odstawię mojego igla.
Dobra, dobra. Ej, dobra, masz ogarniętego kadeta.
mega.
A ty słaby jest ten zarząd L S P D, nie? Ja tu wbijam, idę, nie?
No.
Idę na komendę i nagle cyk, jakieś chłopy mówią, że tak, mieli takiego, nie wiem. A w sumie Jacob Smith to jest takie, o, czekaj, o, chodź, chodź. Chodź, ten Spidurko, Spidurko, chodź. Gdzie jest ten?
Biurko.
No ty Spidurko.
Już Stasiu Trik. Stasiu Trik.
Czekaj.
Dobra, to Stasiu Trik.
Dobra, chodź. Chodź na komendę. To sobie poczekamy trochę.
Dobra.
Don't let me sleep. Never say you're sorry. Oh, maybe I'll leave. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill.
A zasubskrybujcie kanał.
E, dobra, jestem, jestem po przerwie.
Z łapeczką.
Ale ogólnie to, to było wyciszone, nie?
A, dobra.
E, czekaj, bo ja mam jakąś głupią animację radia.
Okej.
Czekaj, ja wywalę to radio za okno, czekaj. Nadal mam jakieś radio. Co jest? Ej, gościu, jakieś radio mam. Ej, jak ty radio? Ej, halo, słychać mnie? Radio check. Radio check. Yy, musicie, yy, musicie chwilę zaczekać, bo ja muszę wziąć reloga, bo mam jakieś radio w ręku. Ale czekać, czekajcie.
Okay. Mam w ręku.
Co? Dobra, yy, to to jest pan yy, Stasiu Trik yy, i on miał, no, i on miał jeszcze, no też ma taki problem jak ja.
Stasiu Trik.
Chciał zobaczyć, czy naprawiliście pracę dorywczą.
Dobra, aktualnie pytam.
Licencję. Tutaj podaję licencję dla drugiego.
Dobra. A on nie ma rangi, bo on chciał spróbować pracy dorywcze, ale one nie działają nadal. No bo my próbowaliśmy te prace dorywcze nasze. Yy, yy, on ma numer buta dwadzieścia pięć. Ale beka z nich.
No, fest. Praca dorywcze.
Tak? Dostał pan tak zwaną rangę policyjną.
Weź to przejść.
I tak dostałem, dostałem.
Dobra. To ten, to chodźmy.
Wbijcie na radio.
A, yy, znaczy chwilowo ja muszę panu ten podać trzecie imię, bo mnie wywaliło z, całe, z całego tego. No. No on też.
Nie, pan jest w aplikacji.
Jestem? A, bo ten, bo mnie wywaliło, ale ten, dobra, nieważne. To ja ten, nie mogę chwilowo. I ja do nich też.
Bo mam problem z aplikacją. Taki duży problem.
No.
Kurde, taki problem, trochę taki. Yy, dobra, ja wam dam
A,
No, wiem, ale...
radio. Ja wam dam radio. Na taki, na e, takie tutaj.
e, dobra.
To radio.
Dobra, to daj pan. Ale beka, nie?
No, fest beka.
A tu ten?
Jeszcze na radio byliśmy.
A weź kliknij alta.
Dobra, podaję tutaj dla pana radio.
Dobra, masz.
Tutaj dla drugiego pana radio i,
Dobra.
Dobra.
e, i dwanaście dla pana, dwanaście.
Dobra, dwanaście.
Ty, jak to się używa?
E, ukośnik radio.
I mi, mi, mieliście kapsel.
Radio. E, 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 radio dwanaście.
E, halo, jest ktoś?
Tak, dwanaście.
Jak to będzie?
dwanaście. E, ukośnik radio.
Częstotliwość.
No, radio, co?
Albo kliknij sobie F dwa. F dwa, e, radio, użyj i weź sobie częstotliwość w e, ten dwanaście. Tam masz wszystko.
No to czekaj, bo
I caps lockiem się daje.
ja muszę reloga chyba.
Witam, witam, słychać mnie?
Dobra, ja muszę reloga.
Witam, widać mnie?
Wherever love goes, there is
Słychać?
E, tak, słuchaj.
also misery.
Dobra, git.
It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy.
Tylko że ja będę miał te radio w ręku.
When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.
Yy, moment. Yy.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry
Zrzuciliśmy ich na pracę dorywcze jakieś.
No.
for all the pain.
Tak beka trochę.
I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Ej, beka. Bo ja mam jakiś mi ten.
I'm sorry for all the pain.
Jakieś radio w ręku. Czekaj, animację jakąś wezmę.
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
For all the pain.
Ej, jakiś pojebane radio nazywa.
Aha.
Ej, co?
Dobra. A nie wiem, mi nawet nie działało.
Czekaj pan. Nikowi wywaliło prąd, więc yy, odcinek zobaczcie za kilka minut, yy, lecz u mnie za kilka godzin, więc do zobaczenia. Siemaneczko, tutaj Edziu, jeszcze wam tutaj tak dopowiem, że Nikowi wywaliło prąd na dłuższy czas, więc e, w następnym odcinku będzie e, dalsza część e, tego odcinka i do zobaczenia.